Nauczanie domowe. Poniedziałek trzeciego tygodnia Wielkanocy. Psalm sto dziewiętnasty, wersety od dwudziestego trzeciego do trzydziestego. Chociaż zasiadają możni przeciw mnie spiskując, Twój sługa rozmyśla o Twoich ustawach. Bo Twe napomnienia są moją rozkoszą, moimi doradcami Twe ustawy. Wyjawiłem Ci moje drogi, a Ty mnie wysłuchałeś. Naucz mnie swoich ustaw. Pozwól mi zrozumieć drogę Twych przykazań, abym rozważał Twoje cuda. Powstrzymaj mnie od drogi kłamstwa, obdarz mnie łaską Twojego prawa. Wybrałem drogę prawdy, pragnąc Twych wyroków. Duchowe konsultacje.
Psalmista opisuje sytuację, którą można by przedstawić w czterech punktach. Znalazłem się na audiencji u Boga. To punkt pierwszy. Punkt drugi. Przedstawiłem swoje plany rozwoju duchowego. Punkt trzeci. Zostałem wysłuchany. I w końcu czwarty. Czekam na Bożą odpowiedź, na Bożą reakcję, na Jego komentarz. I w tej sytuacji, w której psalmista rozumie siebie jako człowieka, który stoi przed Bogiem, miał możliwość wypowiedzenia się, teraz jest ciekaw, jest zainteresowany tym, żeby Bóg się wypowiedział. I w takim kontekście rozumie wypowiedzi Boga zawarte w Jego, po pierwsze, napomnieniach, a po drugie ustawach. A zatem mowa jest o tym, że Bóg na bieżąco koryguje nasze postępowanie, wypowiada się na bieżąco na temat naszych planów, na temat tego, co przedstawiliśmy Mu, jak to przedstawiliśmy, co chcemy osiągnąć i jak to zrobić. Więc Bóg reaguje od razu, reaguje natychmiast, dając pewne wskazówki. Są one nazywane napomnieniami, ale wiemy, że to jest wskazówka, to jest podpowiedź, to jest zachęta, ale też to jest właśnie korekta, to jest polecenie zmiany, to jest zatrzymanie czegoś, co może było niewłaściwie przygotowane, przedstawione, czy też w niewłaściwy sposób przemyślane. I to jest to, co dzieje się na bieżąco.
Są natomiast takie Boże słowa, takie Boże zdania, które są stałe. Są to ustawy, są to przykazania. Chodzi więc o coś, co jest do wykorzystania w każdej sytuacji, w każdych okolicznościach, że to nie wymaga każdorazowego przemyślania, każdorazowego komentowania. To może wymagać przypomnienia, ale przecież zasady, prawo, przykazania są znane. Chodzi o to, żeby przywoływać je i wyciągać z nich wnioski. A zatem ktoś, kto jak ten opisywany przez psalmistę bohater, staje na modlitwie. Mówi: Boże, ja rozpoznałem swoją drogę, czy rozpoznałem swój tydzień, miesiąc, ja chciałbym zrobić w ciągu tego tygodnia czy miesiąca taką czy inną rzecz. Boże, proszę Cię, wypowiedz się, proszę, podpowiedz mi, powiedz, jak powinienem działać. Żeby usłyszeć ten głos, powinniśmy mieć dwie postawy: rozmyślania i zrozumienia. Rozmyślanie nad tym, co Bóg mówi, co Bóg odpowiada, i zrozumienie tego, zarówno tych pojedynczych, punktowych nakazów, napomnień, jak i tych ogólnych przykazań, ustaw, zasad niezmiennych. To rozmyślanie i zrozumienie pozwoli wprowadzać w życie zarówno jedne, jak i drugie. Te na bieżąco czynione uwagi, ale też na stałe dane przykazania. Jak widać, potrzebna nam jest taka postawa gotowości rozmowy z Bogiem właśnie na ten temat, na temat swoich planów, na temat swoich marzeń, na temat swoich projektów życiowych. Powinny one oczywiście wynikać z tego, że najpierw z Bogiem poznajemy samych siebie, swoje dyspozycje, swoje zalety i wady, swoje obdarowania i na bazie nich tworzymy to wszystko, co nazywamy jakimś projektem życiowym, powołaniem. Ale tutaj bardziej chodzi o takie bieżące, codzienne konsultowanie z Bogiem wszystkiego, co robię. Bo zdarza się, że młodzi ludzie za szybko decydują się na małżeństwo, albo z drugiej strony odwlekają taką decyzję w nieskończoność. Zdarza się, że ludzie lekkomyślnie zadłużają się, albo z drugiej strony bojaźliwie podchodzą do wszelkiego rodzaju inicjatyw gospodarczych czy finansowych. I trzeci przykład, za szybko chcą niektórzy postawić dom, stworzyć wszystko, co jest niezbędne, natychmiast, natychmiast, natychmiast. Albo Zamiast tworzyć, kształtować i budować, natychmiast przejadają, jak to mówimy, wszystkie swoje oszczędności, wszystkie swoje zarobione pieniądze, żyją tylko z dnia na dzień. Jak wybierać? Jak podejmować decyzje? Jak stawiać te kolejne kroki? Wracamy tu właśnie do tej postawy opisanej przez psalmistę. Konsultacja z Bogiem. I wtedy napomnienia Boże, te udzielane na bieżąco podpowiedzi, są traktowane przez psalmistę jako rozkosz, jako słodycz słuchania takiego słowa. Ono czasami może być nam nie w smak, ale jednak ono pokazuje, co zrobić. I przyjmujemy ustawy, czyli zasady stałe, i one są jak mądry doradca, którego należy słuchać zawsze. Rozmyślając i rozumiejąc przykazania, stosuj je. Słuchając napomnienia i korekty, przyjmij je z wdzięcznością. I niech w tym błogosławi Ci Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.